Idziemy gotować.
Wybieramy się na wycieczkę oglądać stare miejsce kempingowe, które ponoć jest zamknięte. Pięknie na samej plaży jesteś.
Ale my je oszacujemy sami, nie? Bo jesteśmy tutaj na tym.
A my idziemy zobaczyć
Coś widać? O, jesteśmy tak, stoimy sobie
na takiej pięknej plaży prywatnej.
na prywatnej plaży.
Ubieramy kapelusz, ubieramy buty.
I idziemy. Misia w teczkę i idziemy na
3,5 kilometra mamy w jedną stronę, także 6-7 kilometrów w dwie strony.
w jedną stronę. Okay.
Witam Was serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Zapraszam Was dzisiaj na wycieczkę po wielu miejscach, bo to będą klipy z przeróżnych miejsc, ale cały czas z tropikalnego północnego Queensland. Wycieczka nasza była bardzo owocna, bo okazało się, że kawałek dalej jest piękne miejsce na samej plaży, gdzie można sobie kempingować. To miejsce się Flying Fish Point nazywa i tam właśnie spędziliśmy cały tydzień, w zasadzie kompletnie sami, otoczeni przepięknym lasem deszczowym, oceanem i ciszą zupełną. Ja od czasu do czasu człowiek jest zmuszony, żeby zostać na Caravan Park, bo jak pranie robimy czy inne rzeczy, czasami trzeba stanąć w zasadzie raz w tygodniu, bym powiedziała. I dla mnie to jest zwykle <laughs> największe cierpienie, bo na wszystkich caravan parkach są latarnie i ja tego nie mogę znieść, bo tam gdziekolwiek by człowiek postawił się i ustawił, to mu latarnia prosto w okna świeci i trzeba mieć okna pozamykane i pozasłaniane. Natomiast jak jesteśmy na dziko sami, to możemy napawać się ciszą i dźwiękiem tego, co nas otacza.
And your mom is standing with the ironing board and ironing pillowcases and all the other stuff that you sleep in. Right? <laughs> It's just... Yeah, because it just appeared to me that <laughs> people might be thinking that it's something wrong with us. <laughs> There is something wrong with us.
Yes. Absolutely, of course.
It's funny, isn't it? <laughs>
No i tak mogą oni się wszyscy <laughs> śmiać ze mnie, że sobie prasuję, ale ja lubię mieć poszewki od poduszek przeprasowane. One przede wszystkim mniej się brudzą. No nic. Jest takie pytanie, ktoś się z Was pytał o cukier, jaka jest różnica między cukrem ze trzciny cukrowej czy z buraków cukrowych. Nie bardzo wiem, wiem tylko, że cukier rafinowany jest niezdrowy, dlatego że jest wiele chemikali używanych podczas procesu rafinacji i ja nie bardzo wierzę, że te chemikalia są wypłukane wystarczająco dużo, dlatego biały cukier jest wybielany Jest poddany przeróżnym procesom chemicznym, zanim trafia na nasz stół. Czy to trzcina cukrowa, czy buraki. Chodzi o to, że cukier sam w sobie nie jest najzdrowszy w dużych ilościach, a jeszcze do tego dodane chemikalia to jest taki koktajl, więc jeżeli już się cukier używa, to najlepiej używać takiego nierafinowanego, który nie jest tak łatwo dostać i zwykle nie wiem z jakiego powodu on jest droższy, <laughs> bo przecież proces jest zdecydowanie łatwiejszy, nie trzeba jego wybielać i tego wszystkiego robić, no ale taki jest układ, że jest drogi i taki cukier nazywa się Demerara, ale ja słyszałam od wielu ludzi, że ponoć to on jest brązowy ten cukier, że on jest też rafinowany i potem melasa jest dodawana, także nie jestem pewna. Ja używam w tej chwili cukru z kwiatów kokosowych. On jest drogi, ale ja taką niewielką ilość tego używam, że to nie ma żadnego znaczenia. Cukry, które są ponoć dobre, to mają wiele nazw. Demerara, panela, rapadura. Panela i rapadura to jest cukier, który jest robiony z soku. Jest po prostu sok wyciskany i na słońcu odparowywany i taki cukier jest w sumie najzdrowszy, jeżeli można powiedzieć o tym, że jest jakiś zdrowy cukier. Miód jest cudowny i miód jest fantastycznym rozwiązaniem dla tych, którzy mają słodki, <laughs> którzy lubią słodki smak, a wiemy, że większość z nas to uwielbia. A poza tym cukier jest niesamowitym paliwem i on jest potrzebny dla człowieka, tak jak i każda inna substancja, którą zajadamy, i dlatego najlepiej słuchać swojego ciała. A to jest Kościół katolicki, to jest w Innisfail, to miasto w 1918 roku, zdaje się, zostało kompletnie zniszczone przez cyklon, nic nie pozostało i to wszystko ludzie odbudowali z powrotem. I mimo że cyklony tutaj przychodzą regularnie każdego roku, mimo tego ludzie odbudowują ciągle te domy i mieszkają w tych miejscach i im to w jakiś sposób nie przeszkadza. Ostatnim filmem był komentarz, na który chciałabym coś powiedzieć. To był komentarz na temat choroby, na temat jak nas coś okropnego spotka. Między innymi to dotyczyło choroby, że nie zawsze jest łatwo zaakceptować, że jednak należy się przygotować i tak dalej. Ta osoba, która napisała, czuła żal, że pozostawi rodziców i to ją boli, ale wiecie, dla mnie to nie jest dobra droga. Mi się wydaje, że najlepiej jest planować życie, planować wycieczki, planować to, co się zrobi. Dlatego, że jeżeli nawet zaakceptujemy taką sytuację i będziemy się przygotowywać do tego, że odejdziemy, to jest wielka szansa, że faktycznie tak się stanie. To zresztą nie tylko dotyczy chorób i odejścia, ale każdej innej sytuacji, czy to jest praca, czy to jest związek między ludźmi.
Możemy zaakceptować lub możemy jednak tą sytuację odwrócić poprzez taki, że odrzucamy kompletnie i nie zgadzamy się z tą sytuacją i wówczas jest taka szansa, że możemy wygrać los na loterii i wszystko się obróci. Natomiast jak będziemy szykować się na to, że to już jest koniec, że to, co nas spotkało, już zamknęło nam dalszą drogę życia i dalszego planowania, to jest wielka szansa, że tak będzie. I tak w życiu należy walczyć o wszystko. Ja zawsze walczyłam, nigdy się nie poddawałam. Pamiętacie, opowiadałam wam, że kiedyś straciłam bardzo dużą sumę pieniędzy i ja się po prostu nie pogodziłam z tym. Wszyscy mi mówili wokół, że nie ma szansy tego odzyskać, że szansa jest zero, a ja się w żaden sposób nie pogodziłam i walczyłam i zwyciężyłam.
Wezmę na złoty i 3 na krzyż.
I tak w życiu jest, jak człowiek się uprze i faktycznie czegoś bardzo, a to bardzo chce i się nie godzi z tą sytuacją, to tak jest, że sytuacja może się, taka niezgoda może obrócić los i obrócić sytuację na naszą korzyść i na naszą wygraną. Dlatego ja nie godzę się, dlatego ja odrzuciłam taką myśl, że jakakolwiek choroba istnieje i sobie żyję i planuję następne przygody, a jedna z następnych <laughs> przygód, o której zaczynam myśleć, to mam ochotę kupić jacht. Jeszcze nie jestem pewna, żaglowy, motorowy. Nigdy nie myślałam o motorowym, bo nie lubiłam. I zamieszkać na jachcie, zamiast mieszkać w domu. Bardzo wiele ludzi w Australii mieszka na jachtach. Pogoda jest ku temu bardzo sprzyjająca, więc <laughs> nic nie stoi naprzeciwko, żeby na takiej łodzi mieszkać. One są piękne, duże i bardzo często są tak wygodne jak i dom, więc taka myśl mnie naszła. Janusz zawsze pragnął żeglować wokół świata i to jest następny nasz plan. Cokolwiek będzie, planowanie to jest planowanie nowego życia, to jest jakaś nadzieja, to jest szansa. Nie należy planować nigdy katastrofy, śmierci czy końca, bo to, co myślicie, to bardzo często się tak dzieje. Należy swoją myśl obrócić i coś robić, szukać czegoś, co daje nam chęć do istnienia, chęć do tworzenia.
Tak, jak się następnej zabierze, to już masz.
A przede wszystkim chęć do działania, a nie jak się człowiek podda, to z niego jak z balona <laughs> wychodzi całe powietrze i usiądzie i będzie w kółko i w kółko to samo analizował i zupełnie niepotrzebnie i to rośnie, rośnie jak taki monster w jego mózgu, coraz większe i potem się wydaje, że już nie ma wyjścia. Z każdej sytuacji jest wyjście i każdą sytuację najbardziej katastrofalną można obrócić na swoją korzyść. To wszystko zależy, jak do tego podejdziemy, jak będziemy myśleć i dlatego ja absolutnie przez nawet sekundę nie myślę, że cokolwiek jest nie tak dużego ze mną, że to wszystko są przejściowe Małe jakieś potyczki i któregoś dnia przejdzie jak zły sen. To jest niesamowite, co pozytywne myślenie może zrobić, jak może obrócić nasze życie. Także nie należy nigdy analizować cokolwiek katastrofalnego, a my jesteśmy teraz w lesie tropikalnym, najstarszym lesie na świecie, który ma tyle w sobie niesamowitych konstrukcji, czy jakby to powiedzieć, figur zrobionych przez naturę, że można cały dzień iść i oglądać jedno co, to nie znamy tej roślinności, a wszędzie straszą jakimiś trującymi i gryzącymi drzewami. Przepiękny jest ten kawałek tropikalnego Queensland i jeżeli ktoś będzie miał kiedyś okazję, a dla tych, którzy mieszkają w Australii, to na pewno byłaby przepiękna wycieczka. To jest dosyć daleko i trzeba tutaj przyjechać podczas naszej zimy australijskiej, czyli o gdzieś maj, czerwiec, lipiec, sierpień. My teraz już jest połowa września, musimy zacząć powoli odchodzić, bo temperatura zdaje się coraz wyższa i niebawem przyjdzie pora deszczowa, pora cyklonów, a ja chyba, wiecie, <laughs> boję się cyklonów i nie jestem chętna, żeby je przeżywać. Ciekawe, że zawsze tam, gdzie jest pięknie, to jest tyle katastrof. Ta piękna, tropikalna część naszej planety, która jest nasączona zielenią, przepięknymi wodospadami, zawsze jest nawiedzana przez właśnie cyklony, czy jakieś powodzie, trzęsienia ziemi, tsunami i tak dalej. Tam, gdzie tego jest mniej <laughs> i nie ma takiego przepięknej zieleni, jest spokojniej. W Australii Zachodniej, słuchajcie, nie ma niczego, ani trzęsień ziemi, ani cyklonów, ani powodzi specjalnych, chyba że gdzieś tam na północy, na samej górze, bo Australia Zachodnia zajmuje prawie że połowę całej Australii. A Janusz wybrał się na pływanie w Josephine Falls. To jest takie miejsce, widzę, że jest bardzo popularne wśród lokalnych ludzi, ponieważ unikają oni pływania, jak zauważyliście, w oceanie. Niewielu z nich z tego korzysta. A ja mam do Was pytanie, ponieważ bardzo często siedzę nad oceanem i słucham szumu fal i mogę tak siedzieć godzinami i medytować i ten dźwięk jest tak przepiękny i chciałam się zapytać Was, czy chcielibyście na przykład wideo półgodzinne, a tutaj odważni skaczą z drzew, co jest bardzo <laughs> niebezpieczne. Ludzie z jakiegoś powodu nie mają żadnego szacunku do własnego życia i ryzykują, szczególnie jak są młodzi. Coś jest zablokowane chyba w mózgu młodego człowieka.
I czy nie nakręcić? Mogę zrobić półgodzinny film, to jest maksimum, dłużej prawdopodobnie będzie mi ciężko i nagrać tylko i wyłącznie dźwięk oceanu, albo dźwięk rzek, albo dźwięk ptaków w lesie deszczowym, albo po prostu mieszankę tych trzech. Chciałabym, żebyście mi dali znać, czy coś takiego byłoby popularne, bo to nie jest tak łatwo przez pół godziny <laughs> stać z kamerą, bym musiała ją może położyć w jakiś sposób. Byłoby to bez komentarza, to było coś takiego, że można byłoby sobie puścić do spania, przed spaniem, żeby się można było zrelaksować. Jeżeli coś takiego byłoby popularne i byście oglądali, dajcie łapki do góry, dajcie w komentarzach mi znać, co byłoby bardziej przez Was pożądane, które dźwięki i jakie. I może coś takiego zrobię. Wczoraj mnie naszła taka myśl, jak stałam i słuchałam cykad i śpiewów ptaków w lesie, tak stałam i w pewnym momencie stwierdziłam, że sama popadłam w trans i zapomniałam o istnieniu całego świata <laughs> życia i było mi cudownie. A to jest darmowy kemping. Można tutaj sobie stać, nic to nie kosztuje. Jest taka tablica, która ogłasza 72 godziny, chociaż z tego co wiem, to niektórzy ludzie dużo dłużej tutaj stają. Ja już na dzisiaj Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Czekam na odpowiedź w sprawie filmu, czy właśnie pragniecie taki ocean i szum fal i nic więcej, tylko przez pół godziny, czy coś innego. Życzę Wam przemiłego dnia, życzę Wam pozytywnego myślenia i jak macie jakąś sytuację, która Was dręczy, pamiętajcie, planujcie coś nowego, walczcie, nie dajcie się i brnijcie dalej, bo życie jest piękne i szkoda go marnować na smutne rzeczy. Nic smutnego w życiu nie ma. Dziękuję Wam, ja jestem Hania i do usłyszenia.